Cześć, jestem Piotr, studiuję na trzecim roku Wydziału Zarządzania, a wraz ze mną jest
Ala i ja studiuję finanse rachunkowość na czwartym roku.
Razem uczęszczamy na koło naukowe finansów i ubezpieczeń i pokażemy Wam, jak wygląda nasze życie studenckie na co dzień w budynku zarządzania, który widzicie za nami.
Zapraszamy!
Witamy Was bardzo serdecznie na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Gdańskiego. Na naszym wydziale pracuje 140 pracowników naukowo-dydaktycznych, którzy realizują bardzo wyspecjalizowane ścieżki swojej dydaktyki.
W ramach zajęć na Wydziale Zarządzania mamy 6 kierunków studiów. 3 to są takie kierunki stricte nasze, czyli zarządzanie, finanse i rachunkowość oraz informatyka i ekonometria, a także 3 kierunki stosunkowo nowe, w tym 2 realizowane wspólnie z Wydziałem Prawa i Administracji. Są to podatki, doradztwo podatkowe oraz ubezpieczenia, studia interdyscyplinarne. Najmłodszym kierunkiem jest zarządzanie instytucjami służby zdrowia.
Jednym z najstarszych kierunków realizowanych na naszym wydziale jest kierunek informatyka i ekonometria, w ramach którego studenci mogą wybrać ścieżki związane z analizą danych big data, z analityką gospodarczą, z aplikacjami informatycznymi w biznesie. Jest to kierunek dla osób, które nie boją się matematyki, liczb, które są gotowe przy pomocy tych liczb opisywać świat, który nas otacza.
Jesteśmy bardzo blisko praktyki gospodarczej. Realizujemy tak dydaktykę, aby przygotować Was w przyszłości do rozpoczęcia życia zawodowego. Serdecznie zapraszamy.
Jesteś świeży po maturze? Zastanawiasz się, jaki kierunek studiów wybrać? Zarządzanie instytucjami służby zdrowia. To właśnie nasz kierunek. 960 godzin praktyk na 3 lata. Stawiamy na praktykę, nie tylko na teorię.
Możemy pracować w wielu placówkach zdrowotnych, publicznych, prywatnych, w inspekcjach sanitarnych, w Narodowym Funduszu Zdrowia. Możemy być kierownikami, menadżerami, dyrektorami takich placówek. Tak naprawdę zależy to od nas. Teraz jest bardzo duże zapotrzebowanie na takie właśnie stanowiska. Jest to kierunek bardzo przyszłościowy, dający wiele możliwości.
Podczas rekrutacji punkty będą liczone z trzech przedmiotów spośród tej listy, a ich mnożnik to 1/3.
Mamy tutaj świetne dziewczyny.
No i mamy świetnych chłopaków.
Dzięki za uwagę, śmiało dołącz do nas.
Hej, jestem Marta i jestem obecnie na Erasmusie w Bremie w Niemczech. Studiuję na Wydziale Zarządzania, Informatykę i Ekonometrię i przyjechałam na Erasmusa do Niemiec na semestr zimowy, a pozostałam także na letnim. Erasmus to super możliwość, żeby poznać międzynarodowych znajomych, inne kultury, polepszyć swoje zdolności językowe, a na Wydziale Zarządzania jest bardzo bogata oferta krajów, które można wybrać. I jest to naprawdę ogromna możliwość dla Was, dla studentów, aby pomieszkać w innym kraju. Także serdecznie polecam i życzę Wam wszystkiego dobrego i pozdrawiam z moimi znajomymi.
Cześć wszystkim, mam na imię Szymon, jestem studentem trzeciego roku zarządzania ze specjalnością z inwestycji i nieruchomości i chciałbym Wam krótko opowiedzieć o jednej z najlepszych decyzji, jakie w życiu podjąłem, a mianowicie o wyjeździe na Erasmusa. Jakoś w połowie drugiego roku zupełnie przez przypadek trafiłem na spotkanie informacyjne dotyczące Erasmusa na naszym Wydziale Zarządzania i postanowiłem wtedy, że właściwie dlaczego by nie spróbować. Pandemia niestety trochę utrudniła proces rekrutacji, ale mogłem liczyć na pełne wsparcie ze strony pani prodziekan, która zajmuje się Erasmusem na naszym wydziale, a także ze strony pań z Biura Wymiany Zagranicznej studentów naszego uniwersytetu i koniec końców wspólnymi siłami udało się wyjechać. Celem mojej podróży była Malta, gdzie spędziłem naprawdę niesamowite pół roku.
Cześć! Wydział Zarządzania to przyjazne środowisko dla studentów, w którym pracownicy zawsze dbają o aktualność oferty edukacyjnej i o liczne współpracę z przedsiębiorstwami oferującymi takie właśnie rzeczy jak certyfikacje, szkolenia, konkursy stypendialne. Sam osobiście wziąłem udział w konkursie PISKES organizowanym przez PAOP, dzięki któremu otrzymałem dodatkowe fundusze na studiowanie w ramach programu wymiany studenckiej Erasmus+, pozwalającym mi na zgłębienie wiedzy akademickiej, ale też biznesowej w sektorze rybołówstwa, bezpieczeństwa żywności i jakości.
Jesteśmy aktualnie przed budynkiem C naszego wydziału. Jest to centrum dydaktyczno-konferencyjne.
W którym odbywa się inauguracja roku szkolnego, liczne ćwiczenia, wykłady, konferencje, a także język angielski.
Tak, zapraszamy!
W naszym wolnym czasie, poza nauką i chodzeniem do biblioteki, w której realizujemy projekty, robimy różne fajne rzeczy. Na przykład chodzimy na plażę, chodzimy do lasu, czasem nawet wybierzemy się do opery leśnej.
Zdarza się. A, myślałam, że powiesz o klubach tutaj.
Ale do klubów też chodzimy. Kluby są super i zdecydowanie są przyjazne studentom. Ceny w nich również są świetne. Ponadto jest bardzo dużo restauracji i pubów, więc naprawdę jest to cudowne miejsce dla studentów.
Ale też chciałam powiedzieć, że jak mamy naprawdę bardzo dużo wolnego czasu, no to razem z naszymi wykładowcami i prodziekanem gramy na gitarze.
Dokładnie.
Więc jeżeli sobie cenicie urozmaicone studia w jednym z najpiękniejszych miast w Polsce, no to zapraszamy do nas.
Niestety musimy Was teraz pożegnać, bo zaczynają się zajęcia.